Witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj krótki film informacyjny, mianowicie w moim sklepie blackwhite kropka t v, link do sklepu oczywiście w opisie tego filmiku. Postanowiliśmy wprowadzić trzy gotowe zestawy komputerowe w różnych przedziałach cenowych za dwa i pół tysiąca, trzy tysiące dwieście i cztery tysiące dwieście sześćdziesiąt złotych. Za chwilkę Wam oczywiście pokrótce te zestawy omówię, natomiast od razu powiem, że obejmuje je darmowa wysyłka, także za wysyłkę nie będziecie musieli płacić. Pierwszy z zestawów, najtańszy zestawki za dwa i pół tysiąca złotych, no, oparty o procesor Skylake. Płyta główna jest to ASRock H sto dziesięć M H D V, procesor i trzy sześć trzysta, czyli dwurdzeniówka czterowątkowa, co w grach z pewnością się przyda. Pamięci RAM osiem gigabajtów w dwóch kościach po cztery giga, taktowanie dwa tysiące sto trzydzieści trzy, ponieważ płyta nie obsłuży szybszych pamięci. Dysk nadanej na system, tutaj zabrakło niestety dysku S S D, ale w tej cenie ciężko byłoby cokolwiek umieścić. Jest to Toshiba P trzysta jeden terabajt, karta graficzna E V G A G T X tysiąc pięćdziesiąt Ti, cztery gigabajty V RAM i zasilacz jest to Silentium P C Elementum E jeden trzysta pięćdziesiąt watów, spokojnie sobie da radę z zasileniem tego zestawu. I obudowa Silentium P C Brutus M dziesięć. Na tym komputerze spokojnie pogracie sobie w każdą grę, nawet najnowszą, na ustawieniach powiedzmy średnich. Niektóre gry pewnie umożliwią nawet ustawienia wysokie. I drugi zestaw trzy tysiące dwieście złotych oparty o procesor Kaby Lake. Płyta główna również z chipsetem B dwieście pięćdziesiąt, dokładnie Gigabyte G A B dwieście pięćdziesiąt M D S trzy H, dość długa nazwa. Procesor i pięć siedem czterysta, czyli cztery rdzenie, cztery wątki. Pamięci również osiem gigabajtów, taktowanych dwa tysiące czterysta megaherców, dwa tysiące czterysta, ponieważ płyta już taką szybkość tutaj obsłuży. Znalazł się również dysk S S D na system i na podstawowe programy. Jeden z bardziej podstawowych dysków Adata Pro S P pięćset pięćdziesiąt. Dalej, dysk na dane, również Toshiba P trzysta jeden terabajt, karta graficzna tak samo jak w przypadku poprzedniego zestawu G T X tysiąc pięćdziesiąt Ti cztery giga, natomiast jest to karta już pełnowymiarowa. I zasilacz jest to Silentium P C Vero L jeden sześćset watów. Zasilacz na zapas, ale tutaj pozwoli Wam on na przyszłe rozbudowanie tego zestawu, chociażby dołożenie mocniejszej karty graficznej, gdybyście taką w przyszłości potrzebowali. I wszystko zamknięte jest w obudowie Silentium P C Regnum R G jeden. Tutaj spokojnie pogracie sobie na tym zestawie w najnowsze tytuły na ustawieniach średnio wysokich, także nie będzie z tym problemu. I ostatni zestawki, komputer za cztery tysiące dwieście pięćdziesiąt dziewięć złotych. Płyta główna M S I B dwieście pięćdziesiąt M Bazooka, procesor również Kaby Lake, tym razem i pięć siedem pięćset, wyżej taktowane jak w poprzednim zestawie, również cztery rdzenie, cztery wątki. Do tego dorzuciliśmy chłodzenie w postaci Silentium P C Spartan trzy L T, Pamięci jest to szesnaście gigabajtów w dwóch kościach, czyli dwa razy osiem giga, również taktowane dwa tysiące czterysta megaherców, bo płyta większej szybkości nie obsłuży. Dysk na system, na podstawowe programy Transcend S S D trzysta siedemdziesiąt S sto dwadzieścia osiem gigabajtów, lepszy kontroler jak w przypadku Adaty i również kości M L C. Nadane tak samo Toshiba P trzysta jeden terabajt, płyta, nie płyta główna, karta graficzna Gainward G T X tysiąc sześćdziesiąt sześć gigabajtów. Tutaj sześć giga moim zdaniem jest o wiele lepszym wyborem, aniżeli karta z trzema gigabajtami na pokładzie. W niektórych grach mogą być już czkawki. Zasilacz Silentium P C Supremo L dwa pięćset pięćdziesiąt watów z certyfikatem osiemdziesiąt plus Gold. Jest to druga edycja tego zasilacza, czyli mamy czarne, płaskie kable, za co oczywiście leci plus. I obudowa jest to Silentium P C Gladius M trzydzieści pięć W. Tutaj różnica obudowy, tej obudowy z oknem, a bez okna to jest około dziesięć złotych, także uznałem, że okno będzie lepszym wyborem. Na tym komputerze spokojnie pogracie sobie w każdą grę na ustawieniach bardzo wysokich, nawet ultra, nie będzie z tym problemu, karta sobie poradzi, procesor również da radę. Także to są moje na razie trzy propozycje, które znalazły się w moim sklepie. Jak mówię, jeżeli macie jakiekolwiek jeszcze uwagi, to proszę Was, piszcie je w komentarzach. Chciałem Was jeszcze zaprosić na stronkę g dwa kropka com, gdzie można kupować, sprzedawać gry i z kodem, który zobaczycie na ekranie, macie trzy procent zniżki. Jeżeli ktoś jest zainteresowany, zapraszam. Dziękuję Wam za uwagę, trzymajcie się, pozdrawiam, cześć. Zapraszam do mojego sklepu komputerowego blackwhite kropka t v.